Mordy, jesteśmy w Albert Heinie, a w Albert Heinie idziemy szukać ryby. Będziemy ją dzisiaj robić na maśle, a że na maśle, także zobaczycie już niebawem. Zapraszam, zapraszam. Szukamy kosza, że szukamy kosza. Mandarinę, mandarinę. Koszyk jest. Zobaczymy, zobaczymy. No tak, najpierw musimy wziąć... A ryby nie szukamy najpierw?
Co?
Ryby nie szukamy najpierw?
Mówisz?
Czy to...
Dobra, no pietruszkę i tak trzeba będzie.
Wiesz, bo tutaj to jest gówno, no nie?
Nie, to jest tymianek chyba.
Ta?
No.
No dobra, mniejsza z tym. Dobra, idziemy zobaczyć tą rybę najpierw. Czy ją znajdziemy, że je znajdziemy, bo dzisiaj chcemy zrobić sobie spoko rybkę. A jo, tam chyba, no. Że spoko rybkę chcemy sobie zrobić. No i wam pokażemy. No i patrzcie, znaleźliśmy, o, że znaleźliśmy rybkę elegancką. No to ja ją biorę, nie? A tu pa, dwie sztuki są, ty.
No, dobrze, no.
Dwie sztuki za ile? 5,50.
To weź może też są większe trochę.
No. No to dobra, pakuję tu do kosza. Dobra, mordy, ryby mamy, a że ryby mamy, idziemy szukać masła teraz, klarowanego. I wszystko będziemy robić na masełku klarowanym. Także zaraz wracamy. Hopy, tak to wygląda i baby, patrzcie na to. Dobra, mordy.
A jeszcze się rzuca, patrz.
Pod kran musi iść, a że pod kran musi iść normalnie w łeb ją.
No. La, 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 la.
No i wiadomo, że wiadomo, trzeba drugą też <laughs> zrobić na gitko, a że na gitko.
Druga też. Druga dostała wodę. Dobra jest.
Tu już jedna się suszy, a że suszy ładnie.
Od środka.
Mamy przygotowany, zobaczcie tutaj cytrynkę wyciśniętą, czosnek, sól, pieprz, oczywiście odrobina mąki. I to jest zielona, zielone, zielone, co? Jak to się nazywa?
Pietruszka.
Pietruszka zielona! No i zobaczcie, mamy tutaj dwie sztuki, a że dwie sztuki naszej rybki. Niech ona sobie tutaj odpoczywa trochę, a że odpoczywa.
No jest już umyta, generalnie trochę ją obsuszymy.
Obsuszyć tym ręcznikiem papierowym najlepiej. I tyle, no nie?
No i zaraz ją będziemy.
Zobaczcie, już osuszyliśmy ręcznik papierowym nasze rybki. Teraz trochę sobie odpocznie i zaraz je będziemy faszerować, a że faszerować oraz nacinać. Czosnek przez praskę, a że przez praskę robimy.
No lecimy z tematem.
No dobrze, puścimy go.
Sikamy, sikamy. Były opory, ale sobie daliśmy radę. <laughs> No, daliśmy radę, no.
No, jakoś to pykło, no.
Także zaraz będziemy faszerować pstrągi. Jeszcze musimy zieloną pietruchę skosić. Dobra, przypomniało nam się, że zapomnieliśmy o maśle jeszcze, no nie. Trzeba zrobić klarowane. Oliwa z oliwek sobie będziemy robić tutaj, no nie. Także no. Patelnia nam już się tutaj grzeje. Łopata jest. Także zaczynamy. Pietrucha poszła w ruch.
Oznaczymy pod tym filmikiem Magdę Gessler. <laughs>
Magda Gessler. To nie jest przepis.
To jest wyzwanie, to jest challenge.
Nie, to nie jest przepis Magdy, ale to jest nasz przepis. Coś na paka za piątaka, a tak w rzeczywistości to gotowanie na fazie i tyle. Pocie jakie uszy moje.
Nie, nakroimy ją w kilku miejscach. No nie, kurwa. Cijanamy ją tak delikatnie pod skosem. Nie za głęboko, w czterech miejscach. Będziemy tu wcierać przyprawy z drugiej strony.
Z jednej i z drugiej strony, nie? Tak samo.
Tak, dokładnie.
Elegancko. Dobra, mamy je przecięte.
Tak, w środek dodamy troszeczkę masła.
Napchamy masła.
Śmiało można napakować.
Elegancko.
Do drugiej tak samo. Dodamy jeszcze trochę świeżo mielonego pieprzu do środka. Chciałem trochę obrócić, ciężko jest tak, o.
Mielony pieprz.
I świeżo mielona sól.
Świeżo mielona sól. Będzie.
Idzie? Idzie.
Idzie, idzie wszystko.
Troszeczkę pietruszki. Wrzucę jeszcze w gałązce, ale zależy mi na tym, żeby ten smak się rozszedł.
Z masełkiem elegancko.
Dokładnie tak.
Co?
Czosnek.
Czosnek teraz. Srogo tego czosnku tam. Tak to jest z nami. Jak my coś wpadniemy, to już w ogóle. Ładnie zamykamy naszą rybę. Zawsze zapominam, jak ona się nazywa, ty.
To jest pstrąg.
Pstrąg, no, pstrąg, no.
To jest pstrąg. Przyprawimy ją jeszcze z zewnątrz.
Dokładnie na patelni tak samo będziemy jeszcze tam dosypywać pieprzu, soli. Będzie elegancko.
Kropimy ją z wierzchu. Nie, to nie jest cytrynówka, jest to sok z cytryny. Delikatnie ją skropimy z wierzchu i wetrzemy ten sok z cytryny w nią.
Świeża cytryna, pamiętajcie, też jest dobra.
Dokładnie obracając na drugą stronę. Świeża cytryna wyciśnięta. Łe!
Troszeczkę na wierzch znowu świeżo mielonego pieprzu. Z obu stron zrobimy to samo.
Dokładnie. Pamiętajcie, świeże przyprawy, sól, pieprz, tylko tyle.
Soli. Dobra, no to dajemy je teraz w mąkę.
Panierka, mąka. Jaka to jest mąka?
No, zwykła mąka pszenna.
Zwykła mąka pszenna.
Kartoflanka, kurwa.
<laughs>
<laughs> Teraz mi się przypomniało. Krupczatka.
Ja nie wiem.
Krupczatka. No.
I od razu co?
Nie, no jeszcze tu na razie. Poczekam, aż patelnia się rozgrzeje do końca.
Nie. Dobra, odkładamy na papierek tutaj. Tutaj sobie zrobiliśmy ten papierek.
Tu na razie na papier położę.
No dobra. No i lecimy.
Wszystko mamy pięknie rozgrzane, możemy z naszą rybą wjeżdżać na patelnię. Na razie jest to trochę na oliwie ze względu na to, że nie mieliśmy masła klarowanego, więc masło dodam troszeczkę pod koniec, żeby mi się nie przypaliło.
Zobaczcie, jak ładnie skwierczy.
Ciach.
Druga porcja wjeżdża.
No i dobra, no i potrzymamy ją teraz chwilę.
Zobaczcie, jak ładnie skwierczy. Niebawem będziemy przewracać. Przygotowane talerze, zobaczcie, nic specjalnego. Troszkę zielonej pietruszki, pieprz zmielony. Właśnie robimy rybę z ziomeczkiem. Pstrąga, tego co w Polsce nie chciałaś mi zrobić. Zobacz, talerze są, pstrągi są. Będzie szama.
Tak mi się płetwa zawinęła, no.
Czaisz, zobacz, jak ładnie wychodzą. <clears throat> Faza na gotowanie. Tak wychodzą, a że tak wychodzą, tak wyglądają. Zaraz je ściągamy na talerz, także... Zobaczcie, jak ładnie wyszły. No ta jest przekozacka, że ta jest przekozacka. To będzie moja. Tu zaraz Nikoś wrzuca swoją. Ach, niam, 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 aż mi ślinka leci. <laughs> No, jest grubo. O. Nikosia, piękna zdobycz. Będzie gitarka, niam, niam.
Ze sklepu, kurwa.
Piękne ryby wyszły.
No i dobrze, no i rybka w środku jest gotowa. Wszystko masełko pięknie się rozpuściło. Czyli czosnek i jest elegancko.
Knują?
Chyba znowu knują, no. Co myślisz?
No ogólnie zobacz, jak zajebiście odchodzi, no. To myślę, zobacz. Patrzcie na to.
No.
Elegancko.
Czyli jest tak, jak powinno być, tak?
No.
Zobaczcie, jak ładnie zjadłem, prawie do końca, że do końca wszystko zjadłem, została sama głowa, korpus, patrzcie na to. Pyszne, pyszne.